W zakresie kultury dość dużo dzieje się w Ustroniu, ale niemniej jednak można zrobić więcej. Myślę, że jednym z takich, z takich zadań mogłoby być letnie kino, które można było wykorzystać w amfiteatrze. W okresie letnim byłby to dość taki, mi, mi się wydaje, ciekawy punkt. Dla młodzieży jakieś, jakieś imprezy, występy zespołów, które są czynione w amfiteatrze, ale na pewno byłoby to jakaś większa atrakcja, gdyby można było ściągnąć tutaj te zespoły. Szczególnie okres letni, kiedy mamy bardzo dużo tutaj wczasowiczów i turystów.
Centrum Kultury w ostatnim czasie po ukończeniu prac, po ukończeniu prac nad naszym rynkiem jest centrum naszego miasta, zupełnie ładny rynek i to był na pewno bardzo trafiony pomysł, gdzie zawsze w sobotę, niedzielę teraz coś się dzieje. Natomiast wydaje mi się, że niewykorzystany jest właśnie amfiteatr w czasie letnim, po prostu w takim czasie, kiedy go możemy wykorzystać, kiedy jest ładna pogoda. Jest zbyt mało tych koncertów różnych, czy dla młodzieży, czy kulturalnych. Bardzo dobrą rzecz tutaj robi Prażakówka. Tam, tam akurat zaproszone są i zespoły teatralne, i artyści, których, którzy bardzo chętnie oglądani są przez no, głównie naszych mieszkańców i turystów. Rozwój kultury myślę, że moglibyśmy wspomóc jedynie przez wykorzystanie środków unijnych. Są programy, między innymi wyszehradzkie.
Po wykorzystaniu tych środków z tych właśnie programów operacyjnych regionalnych, które trwają, czyli remont tego muzeum Marii Skalickiej, remont Prażakówki skończył się, amfiteatru również z tych samych środków, także bazę mamy wspaniałą. To musimy przyznać, baza jest niezła. Natomiast teraz chodzi o to, żeby ją wypełnić jeszcze tak samo dobrą treścią. I tutaj z tym jest troszeczkę problem. Nie jest źle, bo ja sam uczestniczę jako widz w wielu imprezach kulturalnych i one się dzieją. Natomiast chodziłoby, żeby one się stały bardziej ogólne, że tak powiem, bo ja widzę ciągle te same twarze na wszystkich imprezach, mało nowych twarzy na imprezach, które się dzieją w mieście widzę i to by trzeba było zmienić. My byśmy proponowali, proszę Państwa, coś takiego. Zaangażowanie i wykorzystanie energii młodych ludzi na terenie Ustronia. To widać, choćby ostatnia impreza nie tak dawno związana może z niepolskim świętem, ale z Halloweenem. Odbierana źle lub dobrze, ale w tam, w tej imprezie przewijają się motywy i historii Ustronia. Jeśli ktoś się bardziej w to wgłębił i zainteresował, tam to było. Proszę Państwa, wykorzystanie amfiteatru bezsprzecznie. Kawiarenka piękna, czynna cały sezon, nie tylko podczas imprez. Wykorzystanie tego amfiteatru i tutaj proponowalibyśmy stworzenie jakiegoś podzespołu, nazwijmy to, w Wydziale Kultury w mieście, który by się zajmował tylko, może być to jednoosobowy, tylko kulturą i promocją miasta, ale nie tylko promocją nas, ale i ściąganiem osób, które wykorzystałyby naszą bazę i nas przez to promowały. Dziękuję bardzo.
Już została tu wspomniana Prażakówka, amfiteatr, ja wspomnę o muzeum, Galerii Skalickiej. No, trudno nie wspomnieć i, i tych miejsc jak biblioteka oraz samych placówek oświatowych, w których się dzieje bardzo wiele. Tu akurat z przedmówcą panem Arturem się nie zgodzę, że ten kalendarz jest ubogi. Można mówić o jakości tego kalendarza, natomiast oferta na pewno jest, nie do wszystkich dociera. Ale uważam, że bezwzględnie wykorzystanie amfiteatru to jest kluczowa rzecz. Wiadomo, o co chodzi. Tu chodzi przede wszystkim o pieniądze. Dzisiaj ściągnąć jakiegokolwiek wykonawcy nie ma żadnego problemu, agencja dostarczy, tylko to jest kwestia środków. Jeżeli budżet na to pozwoli, ściągamy każdy tydzień jednego wykonawcę. Chcę tylko krótko powiedzieć, siedemdziesiąt tysięcy około kosztuje obsługa jednej imprezy z wykonawcą, nawet nie z tej najwyższej półki. Przede wszystkim chcę zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o samą kulturę, położyć nacisk i ten nacisk był kładziony poprzez wspieranie stowarzyszeń, stowarzyszeń kulturalnych. Wszyscy szczycimy się Równicą, szczycimy się Czantorią, ale również bardzo cenną inicjatywą, którą należy na pewno wspierać, jest organizowane przez młodzież, przez Młodzieżową Radę Ustronia nowych form, współczesnych form. Myślę tu o No Name, który cieszy się różną popularnością, ale uważam, że tych młodych ludzi w tej działalności trzeba wspierać i to w miarę możliwości oczywiście czynimy. Oferta kulturalna jest realizowana również o te cykliczne imprezy, które już weszły na stały kalendarz. Myślę o ustrońskich spotkaniach teatralnych, ustrońskiej jesieni muzycznej. Co do sztandarowej imprezy, nie wypaliła impreza Folk and Country, natomiast y, trzeba wziąć i